Szerokości, panowie. Czyli takim autem to aż sama przyjemność.
No, zaszczytnie.
Zaszczytnie.
Rzadko się po prostu zdarzają takie egzemplarze, tak? Tym bardziej mało tych aut jeździ po drogach, a druga
Tak.
A możemy to gościć z czystą
sprawa...
A.
przyjemnością.
Tak, a druga sprawa, no na montaż instalacji tym bardziej, tak?
Cudownie. Na razie nie zdradzamy, co to autko. Pewnie wszyscy już widzą Audi, bo kierownica wskazuje. Ale, moi drodzy, za chwilę będzie prawdziwa petarda i prawdziwe przeżycie. Co?
Już o połowę tańsze. W związku z montażem instalacji gazowej.
Co? Ile pali benzynki to malusieńkie Audi?
Z 25.
Około 25 litrów benzyny to auto spali.
Ojej.
To jest... Wartość jest ogromna.
<laughs> Ty to ciężarówka jakaś, co?
Warto tylko wspomnieć, że swojego czasu to było najmocniejsze Audi, jakie było produkowane.
No.
To już był po prostu najmocniejszy model.
Aha. Co to jest, Piotruś? Powiedz mi, Piotruś, za autko.
To jest Audi A6, można powiedzieć, z 2004 roku, tylko to jest w topowej wersji, czyli tak zwany RS6. Z silniczkiem 8-cylindrowym o pojemności 4,2 litrach i
Pięknie. Ile ma kucyków?
no tutaj
Silnik jest zasilony dwiema turbinami jeszcze dodatkowo, także ma około 510-511 koni mechanicznych.
O, to zdrowo.
tak, więc jest egzemplarz troszkę mocniejszy niż seria.
No to pięknie. Czekamy właśnie.
Seryjnie było chyba tam w granicy 450 koni mechanicznych.
Dobrze.
Tak.
I teraz, moi drodzy, tak. Ile to autko będzie jadło, spożywało gazu analogicznie do benzyny? Bo mówiliście, że benzyna 25, to ile powinniśmy się spodziewać gazu?
W tym przypadku około 28 litrów gazu będzie wynosiło spalanie, co i tak jest oczywiście wartością, no jakby nie liczyć, dużo, dużo taniej wychodzi, oczywiście bez utraty komfortu i przyjemności jazdy.
Ojej.
Co do kosztów, to tu kolega nam coś powie, bo tutaj zagłębia się w
Jezu.
O, koszty, tak, no to więc jeżeli już jeździmy na samym gazie przy 28 litrach na 100 km, to mamy oszczędność około 620 zł, tak?
ten temat.
O Boże.
Na każdym 1000 kilometrów.
Na każdym tysiącu, tak?
O Jezu.
Więc tutaj jest już, mówimy o poważnych pieniądzach, tak.
Czyli co? Na 1000? Ty, no to 10 tysięcy, to masz 6 tysięcy oszczędności, zysku.
Zysku, tak.
Ojej, a co to jest 10 tysięcy?
I cały czas jest frajda z jazdy, tak? Tylko o połowę taniej.
No jest.
Zamiast tam 1200 zł płacić, płacimy
Słuchajcie. O! Piotrek!
500-600 zł. Tak?
Tak, tak. Ja, szanowni Państwo, przepraszam, że będę reagowała spontanicznie, tudzież bardzo spontanicznie, ale w tym samochodzie się nie da, a ja, bidulka, asystentka, siedzę na tyle i próbuję wszystko ogarnąć. W związku z tym, szanowni Państwo, przepraszam. Ile instalacja kosztuje taka do takiego audiczka?
W tej akurat wersji do tego konkretnego auta cały taki zestaw kosztuje 6450 zł.
Czyli słuchajcie Państwo, 10 tysięcy przejedziecie sobie w komforcie, taniuśko, oszczędzając i zwraca Wam się instalacja. Wszystko, co jest później, czyli od 11 tysiąca kilometrów, to
To jest zarobek.
Już jest zarobek, tak, już jest wszystko na plus.
jest zarobek. A co to jest, szanowni Państwo, po Warszawie 1000 kilometrów, tak? Czy nawet 10?
10, tak, no to przeciętny użytkownik auta tyle robi, tak, więc...
Ojej. Nie, kiedyś tam, wiesz co, przyjęliśmy po rozmowie właśnie statystycznie z klientami, że 25-30 to jest średnia dla osoby prywatnej, taksi to jest koło 100 tysięcy rocznie.
No. Mhm.
I to jest, wiecie, 30 tysięcy dla prywaciarza, znaczy dla osoby prywatnej, a 100 tysięcy, 80-100 tysięcy dla biznesu. I to jest średnia w Warszawie. Na pewno ona będzie inna w mniejszych miastach, prawda?
No oczywiście. Warto też wspomnieć, że mamy klientów, którzy robią około 120-130 tysięcy kilometrów rocznie.
Uważaj.
Auta firmowe jeżdżą po całej Polsce, czyli praktycznie te auta nie gasną.
Tak, tak.
Bezawaryjnie.
I jeżdżą.
Instalacja montowana u nas, instalacja również BRC.
Także
Na takim właśnie zestawie, właśnie jak tutaj właśnie został założony,
Bez najmniejszych problemów.
zamontowane.
czyli instalacja BRC Plug and Drive w najnowszej odsłonie, z najnowszym sterownikiem, bardzo precyzyjnym.
Bardzo precyzyjnym już.
Wtryskiwacze standardowo, tutaj wtryskiwacze też BRC, w najmocniejszej wersji, żółte.
Koloru żółtego.
Tak, wiadomo, dwa reduktory, po dwa filtry, wszystko podwojone, dosłownie podwojone.
Czyli podwojone, bo by, rozumiem, na jednym takim secie nie wydoliłby, prawda?
Nie, tutaj jest auto bardzo specyficzne i ma bardzo, bardzo duże wymagania i tutaj instalacja gazowa musi naprawdę sprostać dużemu wyzwaniu, tak, żeby zasilić te auto.
Ojej. I też przeciążeniom, prawda? Oczywiście. Jak tam, Piterku, strojenie mapy, czy jak to profesjonalnie nazwiesz?
Nie, tutaj jak najbardziej jest wszystko ok, tam wstępnie już autkiem jeździliśmy, mniej więcej było wystrojone, teraz tylko sprawdzimy, czy wszystkie parametry ma auto zachowane i tutaj
Ojej. Parametry poprawne. Słuchaj, ty się lepiej przyznaj, że ty już kolejny raz dzisiaj jeździsz tym autem, zamiast zająć się kolejnym montażem.
nie no,
Dlatego, że wciągnęło cię, co?
to czy wciągnęło, tak, ale trzeba dobrze zrobić, tak, a auto nie jest jakieś tam,
Dopieścić należy.
Tak.
tak, bo auto jest nietuzinkowe i po prostu wymaga dodatkowego czasu, tak, tutaj. Kto robił takie auto, to wie, że to nie jest taka prosta sprawa.
No tak. No to na pewno. Natomiast powiem ci, że pewnie mało kto w Polsce robi takie samochody, bo jeżeli one są i klienci się zastanawiają, to prędzej czy później przyjeżdżają do Energy.
Prawda?
Też
A my z chęcią przyjmujemy takie autka i
Tak.
tak, lubimy takie wyzwania.
z nimi pracujemy. Warto też wspomnieć, że oprócz najwyższej jakości komponentów najważniejszy jest w sumie profesjonalny montaż.
Tak jest. No właśnie.
Doświadczenie, tak. Przede wszystkim doświadczenie na
Doświadczenie w takich autach.
No tak.
autach dużej mocy, dużej pojemności.
No właśnie. Tym bardziej, że Piotrek, tutaj musicie przyznać, że nawet u nas, gdzie po prostu montaże są sprawne i zawsze, zawsze idą no, wybitnie lepiej niż gdziekolwiek, to u nas to zajęło 2 dni, prawda?
No, ponad 2 dni.
Można powiedzieć dwa długie dni.
No. No i teraz mamy dzień strojenia, czyli mamy 2 dni montażu plus jeden dzień strojenia i kalibracji, ponieważ no, to będzie trzeci chyba przejazd, żeby się upewnić, że wszystko jest i na wszystkich jakby obciążeniach, prawda?
Tak. Tak. Tak.
Oczywiście.
No właśnie. Także szanowni Państwo, widzicie, że jakby montaż to jedno, potem kalibracja na hali to drugie, natomiast później jest jeszcze kwestia jazdy próbnej w po prostu warunkach drogowych. Dzisiaj pierwszy dzień śniegu, więc warunki są, bym powiedziała, różne od normalnie.
Różne i za specjalnie niekorzystne dla nas.
Niekorzystne, ale
No to jest o tyle dobrze, że jest auto czteronapędowe, więc tutaj
damy radę.
damy radę. Później będzie lepsza pogoda, sobie klient już przetestuje po
Lub we własnym zakresie.
Zobaczymy.
swojemu, we własnym zakresie na niemieckiej autostradzie.
O Jezu, Piotrek, ale on pięknie buczy. Ja nie wiem, czy Państwo będziecie słyszeli dźwięk. Co? Idzie się zachwycić, panowie?
No, silnik
Dźwięk V8 jest
Co?
V8 ma piękny dźwięk, a jeszcze
specyficzny.
No.
podwójnie doładowany to już w ogóle, tu nie jest potrzebne radio.
Nie, nie. Oj, ale nie jest taki, wiecie, taki jakby hałaśliwy, agresywny, tylko taki przyjemny dla ucha.
Warto wspomnieć, że to jest jak najbardziej rodzinny samochód, bo to jest nadal kombi, to jest po prostu odrzutowe kombi.
O Jezu.
Tak.
Zastanawiam się nad zmianą samochodu. Z naszego.
Do sklepu po bułki i po dzieci do szkoły, tak.
I po dzieci do szkoły. Zachowana jest pełna funkcjonalność auta, można
Tak.
Ty!
zapakować cały bagażnik i jechać na wakacje.
I jechać.
Na wakacje, tak.
A poza tym jak chce ktoś śmignąć przez autostrady, to i również. Ty, to słuchaj, całe szczęście. Dobra. Czy my chociaż trochę pokażemy, co on potrafi?
No tutaj, tu mamy...
Tak, za chwileczkę się zawrócimy.
Na obertce. Tam, gdzie zawsze.
Tak, tutaj zawracamy i stąd się rozpędzamy.
Ojej. Nie mogę się doczekać.
Szefowa dobrze usiądzie.
O Jezu, właśnie chwyciłam się już nawet, chwyciłam.
Tak.
Tam pewnie będzie mnie widać jakieś reakcje.
Proponuję się oprzeć.
Oprzeć?
Mhm.
Dobra, to ja się opieram. Panie, panowie, opieram się. I teraz...
Ale żeby liczniki było widać dobrze, to będzie...
Co? Ty, liczniki?
Żeby szefowa nagrała liczniki. Tak, będzie dobrze widać.
A, będzie. Poczekajcie, to ja tutaj przykręcę.
Żeby prędkościomierz głównie było widać.
Będzie widać, czym dysponuje auto.
Będzie? Dobra, to ja się zapieram, szanowni państwo, teraz. Nie wiem, bo tam będzie mnie szarpać i miotać pewnie tutaj, natomiast się nie dam.
Jest jakaś policja gdzieś w tym.
No, obserwujemy.
A nie, pogotowie. Szkoda by było, żeby nam zepsuli taki moment. O kurczę! Jezus Maria. Boże.
A to tylko było...
Ale przepraszam, ja się w ogóle nie Jezu, ja się panowie przestraszyłam! To ale to prawdziwe reakcje są.
To jest wszystko na żywo.
Ale to było to tylko tyci tyci było tego co...
Jezu! A ile myśmy tyci tyci to było?
To było około 4 sekund do 100 km na godzinę.
Czyli co, daje radę w pełnym obciążeniu?
Tak.
Daje bez najmniejszego problemu. Napęd na 4 koła nam się tutaj świetnie spełnia.
Spełnia swoją rolę.
Jezu.
Bierzemy pod uwagę, że jest ślisko i też koła nie oddadzą całej przyczepności.
Czerwone tam uważaj.
Kontrola trakcji tu nad wszystkim panuje.
Powiem wam, że naprawdę się zlękłam, bo...
Ale siedząc w tej pozycji za kierownicą mam odczucie, że delikatne dotknięcie gazu daje bardzo, bardzo dużo radości i po prostu no nie potrzeba cisnąć mocno tego auta, żeby jechać bardzo sprawnie.
Co? Prawda? Żeby było po prostu wyjątkowo. Jezu. Wiecie?
Bardzo, bardzo delikatnie sobie przyspieszamy.
Jezu. A wiecie, że mnie okulary z głowy spadły, <laughs> jak ruszyła się.
No i nie ukrywajmy, że nawet delikatna jazda tym autem jest, że tak powiem,
Jezu.
Ale to tego...
bardziej efektowna niż większością aut.
Tak.
Słuchajcie, ja naprawdę mi spadły okulary, przelękłam się. Będę miała nocne jakieś te nocne mary po tej jeździe z wami.
No właśnie, najpiękniejsze są mocne przyspieszenia, a nie duża prędkość.
Ach. No widzisz.
Tak, tutaj czuć moc wolno.
Czuć, czuć. Także Piterku, jako profesjonalista i ambasador montażu tego pięknego autka, jakieś słowa podsumowania byśmy chcieli.
Autko jeździ bardzo poprawnie i na gazie, i na benzynie i tutaj nie mam co do montażu żadnych zastrzeżeń, tak.
Nie ma co gadać?
Jest w pełni wykorzystywana moc i tutaj
I gwarantujesz pozycją Energy Gaz Polska, że klient będzie zachwycony.
będzie zachwycony.
I z przyjemnością będzie przyjeżdżał do nas na przeglądy.
Na przeglądy, tak.
I z kolejnymi autami.
A no to czego sobie i Państwu, i klientowi życzymy. Dziękujemy za wspólną, fantastyczną przejażdżkę pełną emocji, strachu i spadających okularów.
Dziękuję. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.
Do zobaczenia. Na razie.